Witam w drugiej części. Przeszliśmy do kwatery Jonaprince Select. Kwatera czteroletnia. Raz. Rękawiczki zakładamy. No i też widać dużej roboty też tu nie ma. Także wszystko prowadzone jest według moich obserwacji. Z roku na rok obserwuję, co się dzieje, co należy wyciąć, żeby nie pobudzać. Tu nie było cięcia korzeni i nie było regalisu. Piła mechaniczna oczywiście też 4-5 razy w sezonie. No i zaczynamy, ile tam sięgnę od góry. Co widzimy? To było wszystko ucięte piłą mechaniczną. Podcinamy go tylko tak. Tego możemy podciąć tu, bo nam troszeczkę tu mamy pąk, czyli możemy go skrócić tu i całą siłę skierujemy do tego. Ale że tu jest pąk kwiatowy, zostanie to przyhamowane. Czop. Zostawiony w tamtym roku ładny czop, długi. Zobaczcie, tyle zaschło, a tu jest już tkanka żywa, dlatego zostawiamy długie czopy. I ładnie nam to urosło, zapąkowane pąkiem kwiatowym. Gałąź długa, tu była ucięta i puściło tutaj. Pąk kwiatowy. Nie ucinamy. Pąk kwiatowy zwiesi nam się, będziemy mieli taką gałązkę. To trzeba myśleć troszeczkę, jak to będzie wyglądać w sezonie. Za pół roku, jeżeli dostanie to owoców, zostanie ta gałązka tak. Straci na sile wzrostu i to wszystko. Też tu nie ma dużego cięcia. Zostawiony czop na 4 palce. Rękawiczki mam taki trochę obleśne, ale rękawiczek nie pokazuję, tylko moją robotę. Zostawiony czop w tamtym roku. Urosła piękna gałąź. Nie obcinamy ją. Ona nam zaowocuje, zostanie tak. I tu z tej gałęzi, no nie mam drugiej, tu z tej gałęzi będą wypuszczać następne. Jakbyśmy tu ją przycięli, spowodujemy wzrost. Tu mamy długą gałąź. W tamtym roku było to ucięte. Na dwuletnim drewnie. Nic się nie stało. Tu mamy ładne pąki. Tu mamy pąk kwiatowy i tu mamy pąk kwiatowy. Taka reakcja nastąpiła. Tu mamy pustą gałąź, ale spowodowane to jest zbyt późnym cięciem. Po wsadzeniu należało zrobić tak, przyłożyć sekator i tu go uciąć. I wtedy te gałęzie nam się nie ogołacają.
Następna gałąź, też ucięta na czop. Tyle nam przyschło i ładna wypuściło gałąź z pąkiem kwiatowym. Obwiesi nam się i zostanie to tak. Jeżeli gałąź rośnie tak, ona ma zakodowane, ona ma rosnąć, nie owocować. Jeżeli jest tak, ma nie rosnąć, ma owocować. To jest już zakodowane w drzewach. <clears throat> Następna gałązka zapąkowane. Zaowocuje nam i zrobi się tak. I nam już będzie ładne pierwsze piętro. Całe cięcie w moim sadzie. Także ja tutaj żadnej filozofii nie wprowadzam. Co roku tnę tak samo. Na czop jedna gałązka, druga, trzecia. Możemy tą pionową wyrzucić. Możemy ją wyrzucić z tego względu, że ona jest zakończona pąkiem liściowym. Wyrzucamy ją. Mamy to i tu jest pąk liściowy. I tu już zaczyna nam się zabudowywać. Tu nawet jest taki czop zostawiony. Piękne dwie gałązki. Pąk kwiatowy, pąk kwiatowy. Nie ucinamy nic. Nie ucinamy nic, nic to nam nie przeszkadza. Górę trzeba troszeczkę podciąć. Są za długie gałązki. Czysta kosmetyka cięcia w takim sadzie. Dlatego trzeba doprowadzać sad do takiej perfekcji, żeby jak najmniej ingerować sekatorem. Jeżeli ja widzę, cięciarz idzie z grubym, ekipa wchodzi z grubymi sekatorami i młócą grube gałęzie, nie ruszają drobnicy, no to ja ciśnienia dostaję. Wszystko musi być zrównoważone. Nie można samych grubych łupać, bo pobudzamy wzrost. Drobnicy też troszeczkę trzeba wyjąć. Skrzynkę ktoś otworzył. Zardzewieje zaraz. No, klucza nie mam. Są i drzewa mocniej, które owocują, ale jest ich mniej. Dlatego musimy doprowadzić jak najszybciej do pełnego owocowania. Przejdziemy do starszego princa. On jest 2 lata starszy, ale chrupie śnieg pod nogami. Kiedy my taką zimę piękną mieliśmy? A tak wygląda Prince sześcioletni. 6-7 lat on ma. Masa drobnicy. Duże plonowanie. Nie będę podawał w plonach, bo zaraz jakiś mundruś się znajdzie. Ja tam nie widziałem u pana 80 ton, tam było 40.
Po prostu niektórych chyba dupa szczypie i muszą drugiej osobie dokopać. Także już nic nie będę mówił. I tak wygląda Prince, który jest w pełni owocowania i daje bardzo dobre efekty. To samo mamy. Bardzo silne zapąkowanie. I tu mamy pierwsze piętro, drugie piętro. Możemy go podciąć. To i to zostawiamy. To jest wszystko owoconośne gałązki. Między piętrami odstęp. Przestawię się. W tamtym roku zostawiony sęk. Ładnie puściło od spodu i tu już mamy zapąkowanie. Z tego nic nie puściło. No właśnie, to nie jest zasada, że jak zostawimy sęka, to zawsze nam puści. Nie zawsze. Nie zawsze, nie wiem od czego to zależy. Długa gałąź, zakończona pąkiem kwiatowym. Należałoby ją troszeczkę podciąć, dlatego że będzie nam zasłaniać dół. No i całe owocowanie z dołu będzie uciekać. Co robimy? Podcinamy ją tu. Kierujemy całą siłę tutaj. Staniemy tak i widzicie piętro, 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 piętro. Należałoby tą usunąć. O! Bo to już mamy świeżą. Dać tutaj. Tu jest troszeczkę za gęsto. Pierwsze co robimy, to usuwamy to najgrubsze gałęzie. Tu takich nie ma, już zostało wszystko usunięte. I teraz tylko drobna korekta. Pierwsze piętro. Schodzi nam mocno w dół. Należy ją podciąć, żebyśmy nie uszkadzali ją maszyną do uprawy mechanicznej. Sztywna gałąź. Tylko tutaj końcóweczkę. Skierujmy siłę tutaj i niech ona sobie rośnie. Wyżej. Przechodzimy wyżej. Schodzi nam, zacienia nam niższe piętro. Podetnijmy ją tak. I tą zrobimy tak. Tu nie mamy pąka, ale ruszyć tego nie możemy. I z tej strony młode gałązki. Wszystko no troszeczkę nam będzie wchodziło, także z tego drzewa możemy podciąć, z tego podciąć. Raz, dwa i trzy. Co z tego wyciąć? No tą wytniemy, ale zostawiamy tą, która idzie tu. Robimy tak.
I wszystko, całe cięcie. Lepiej troszeczkę więcej tych gałęzi zostawić niż za mało, bo potem będziemy płakać, że nie mamy owocowania. To się nazywa cięcie zapobiegawcze. A to też trzeba umieć ciąć, żeby nie przegiąć w drugą stronę. No i tak wygląda u mnie Prince. Myślę, że jest co pokazać. Nie ma dużo roboty, ale mówię, to trzeba naprawdę pilnować. Trzeba pilnować, nie pozwolić mu się rozhuśtać i nie dać spartolić tego. Jeżeli by ktoś wszedł, kto nieumiejętnie tnie, myślę, że rok, dwa i jest po sadzie. Jest po sadzie, zaczyna to głupieć. Rak. Jeżeli nie objadło do końca, soda kaustyczna. 2 kg na 10 litrów wody. Popryskać miejscowo, poczekać, obeschnie. W lato szczotką drucianą można wydrapać. Dobra, to wszystko, bo bateria mi siada. Niska temperatura i zaczyna wariować telefon. Pozdrawiam w ten zimny dzień. Ja zaraz wracam do domu.